Hello, it is Ryan, and I was on a flight the other day playing one of my favorite social spin slot games on Chumba Casino dot com. I looked over at the person sitting next to me, and you know what they were doing? They were also playing Chumba Casino. Coincidence? I think not. Everybody's loving having fun with it. Chumba Casino is home to hundreds of casino-style games that you can play for free anytime, anywhere, even at thirty thousand feet. So sign up now at Chumba Casino dot com to claim your free welcome bonus. That's Chumba Casino dot com and live the Chumba life.
No purchase necessary. V G W Group. Void where prohibited by law. See terms and conditions. eighteen plus.
Siemanko, tutaj Jacek i mam okazję powitać Cię już w piątym odcinku Robotalków. Podcastu o robotach i przemyśle, o których mówimy tutaj po ludzku. Dzisiaj? Dzisiaj zabieram Cię na wyjazd serwisowy, żebyś przeżył ze mną jeszcze raz jeden z tych niezapomnianych dni. Praca na serwisie niesie ze sobą wiele aspektów, o części z nich już mówiłem i wiem, że wracam do tego kolejny raz, ale powiem Wam, że bardzo, ale to bardzo lubiłem ten czas. Jak sobie tak wspominam w ramach przygotowania do podcastu e, historię z serwisu, to aż mi się łezka w oku kręci i od razu e, czuję zapach smaru i chłodziwa, którego ciężko było się potem przez tydzień pozbyć. Ale do rzeczy. Jak to jest, że dochodzi do wyjazdu serwisowego? No, podczas pracy z robotami są dwie główne przyczyny wizyty serwisowej. Pierwsza to przegląd techniczny. To jest takie doroczne sprawdzenie, jak to z tymi robotami jest, dokładnie jak z samochodem. Czy trzeba coś z nimi robić, czy trzeba je dosmarować, a może trzeba im wymienić pasek. No, a może potrzebują już grubszego serwisu, tak żeby dalej mogły działać i wyręczać nas w tych wszystkich niewdzięcznych zadaniach, do których zostały stworzone. Te wyjazdy były zazwyczaj mniej niespodziewane i planowane z dużym wyprzedzeniem. Wiedziałeś, co czeka cię na miejscu, a po paru latach po halach w różnych firmach poruszałeś się już jak po swoim drugim domu. Co innego, jeśli chodzi o awarię. Tutaj zazwyczaj wyjazd był niespodziewany, a dodatkowo dochodził aspekt presji czasowej, bo klient w takich przypadkach zazwyczaj chce naprawić usterkę dzisiaj, a nie za tydzień. W związku z tym taki wyjazd bardzo często był przygodą. I właśnie o takich przygodach dzisiaj pogadamy. O wyjazdach, które są niespodziewane, zaczynają się wcześnie rano, a kończą późno w nocy albo nawet za parę dni.
A jak wygląda taki typowy, niespodziewany wyjazd? No jak jest niespodziewany, to raczej nie jest typowy, ale pewne aspekty wyglądają dokładnie tak samo. Dokładnie tak samo wygląda to, jak taki wyjazd się zaczyna. Zaczyna się zazwyczaj od nerwowego maila albo telefonu do od klienta, który informuje nas, że robot uległ awarii. Standardowo przez telefon próbowaliśmy zawsze uzyskać jak najwięcej informacji na temat usterki, a jeszcze lepiej, jeśli klient był w stanie wykonać kopię zapasową, która dawała nam zawsze szereg informacji i dzięki temu mogliśmy już z dużą dozą pewności stwierdzić, co tak naprawdę jest uszkodzone. Po wstępnej diagnostyce przedstawialiśmy klientowi ofertę wyjazdu serwisowego. No i po przełknięciu tej gorzkiej piguły i wykonaniu kalkulacji przez klienta zazwyczaj dostawaliśmy akceptację i zaczynała się faza przygotowania do wyjazdu. Ustalany był zespół, który zazwyczaj składał się z dwóch gości. Dogadywaliśmy między sobą, kto co będzie robił i następnie czekała nas wyprawa na magazyn po skompletowanie wszystkich części zamiennych. Zawsze, ale to zawsze wychodziliśmy z takiego założenia, że lepiej wziąć więcej niż mniej. Najwyżej te części się z nami przejadą, ale to nie było nic wielkiego. Po skompletowaniu wszystkich części następowało pakowanie narzędzi. No i tutaj już totalnie pojawiała się nasza polskość i wrzeszczała zasada: jak czegoś nie wiesz, no to chociaż wyglądaj profesjonalnie. Oczywiście żartuję. Takie wyjazdy potrafiły być bardzo, ale to bardzo nieprzewidywalne i nigdy nie wiedziałeś, czy będziesz potrzebował półmetrowego klucza, żeby odkręcić nakrętkę, czy najmniejszego bita, żeby trafić w malutką śrubkę do odkręcenia obudowy w celce, gdzie nie było miejsca nawet na wciśnięcie włosa. I stąd brało się to, że nasze walizki narzędziowe zazwyczaj zabierały całe, ale to całe miejsce w bagażniku, a na torby z gaciami na zmianę zawsze zostawało już niewiele miejsca. No i później następował kolejny etap, czyli droga. No a droga jak to droga. Stacja, siku, hot dog, kawa i tak w kółko, aż do dojechania do klienta. No i tutaj przypomina mi się taki jeden wyjazd, gdzie razem z moim kolegą Tomkiem, pozdrowienia dla Tomka i od razu zaproszę Tomka do puszczenia Margaretki w tle. No i na tym wyjeździe jechaliśmy z Krakowa aż do Wejherowa. I wyjechaliśmy wcześnie rano i akurat wtedy była taka promocja w McDonaldzie, gdzie do godziny ósmej rano można było odebrać darmową kawę. Pamiętam, że jechaliśmy wtedy przez tą A jeden i zatrzymywaliśmy się w każdym jednym maku właśnie po to, żeby wziąć sobie tą kawkę. Jak dojechaliśmy do klienta, to byliśmy już nieźle nabuzowani, a nasze jelita głośno domagały się oddalenia w ustronne miejsce. No ale dojechanie do klienta było zazwyczaj tą najprostszą częścią wizyty. Zaraz po dotarciu na miejsce czekał już na nas pierwszy boss, bardzo często pierwsza przeszkoda, która często wiele mówiła o tym miejscu, do którego przyjechaliśmy tak naprawdę. Bo musicie wiedzieć, że na bramie wjazdowej działy się dantejskie sceny. Wjazd na teren firmy łączy się z identyfikacją i wpisaniem do rejestrów, żebyśmy wiedzieli kto, co, po co i na co. I co firma to, to procedura nieco inna, ale zazwyczaj musieliśmy podać imię, nazwisko, osobę, do której przyjechaliśmy, firmę oraz markę i rejestrację samochodu. No i tutaj zawsze zaczynały się schody, bo w tej budce na ochronie często pracują wspaniałe i ciepłe osoby, które sobie dorabiają do emeryturki, no ale są to też osoby, dla których napisanie Mitsubishi Electric było czasami przeszkodą nie do przeskoczenia. To była ta przyjemniejsza część, bo zdarzało się też, że za biurkiem siedział on. To był taki szef wszystkich szefów, Krzychu Jarzyna, gościu, który ewidentnie trzęsie całą firmą i tylko od jego łaski albo niełaski zależało to, czy szybko wjedziesz na teren firmy, czy będziesz kwit na bramie, dopóki nie skruszejesz. Na szczęście takie sytuacje zdarzały się rzadko, ale, ale były bardzo, ale to bardzo pamiętne. No, pamiętam taką jedną sytuację, jak dojechaliśmy do firmy znajdującej się w Środzie Śląskiej i już na bramie mieliśmy perypetie, ponieważ pani tam pracująca nie mogła sobie właśnie poradzić z napisaniem firmy Mitsubishi Electric. Ale zaraz potem zaczęła się śmieszna rozmowa, w której ta pani zapytała o cel wizyty. No i ja zgodnie z prawdą odpowiedziałem, że naprawa robota. A pani do mnie na to, że no robota, robota, ja rozumiem, że robota, ale jaka to robota? No i nie szło jej przekonać, że moja robota to właśnie była naprawienie robota i dopiero po dłuższej chwili doszliśmy do pewnego porozumienia. Generalnie jak teraz sobie o tym myślę, to ten wyjazd był jednym z tych, których dosłownie wszystko, ale dosłownie wszystko szło pod górę. No ale może nagram o tym osobny odcinek, w którym opowiem, jak działać w momencie, kiedy nic nie działa. No chyba to jest całkiem dobry pomysł. Udało nam się pokonać pierwszego bossa, jakim była brama, i teraz zostaje już tylko naprawienie robota. Jednak zanim do niego dotrzemy, czekała na nas jeszcze często gęsto lekcja B H P, no i oczywiście obowiązkowe odbieranie identyfikatorów. Zazwyczaj w tym miejscu po wcześniejszym telefonie pojawiał się już inżynier, który był za nas odpowiedzialny i odpowiedzialny też za robota, którego przyjechaliśmy naprawić, no ale nie zawsze. I tutaj pojawiały się schody, ponieważ jak wszyscy dobrze wiemy, komunikacja to niesamowite narzędzie, które potrafi zrobić ci wspaniały dzień albo wstrzymać pracę na ładnych parę godzin, zwłaszcza kiedy okazywało się, że nasza osoba kontaktowa nie jest dostępna, a o temacie wiedział tylko i wyłącznie on. I to już była druga czerwona flaga, która mogła właśnie wskazywać na to, że ten dzień będzie kajojowy. No ale dobra, dojechaliśmy szczęśliwie do maszyny, znaleźliśmy naszą ofiarę, naszego robota i musimy zebrać podstawowe informacje. Dowieźliśmy wszystkie nasze klamoty, zabezpieczyliśmy nasze miejsce pracy i zabieramy się do tego, żeby w końcu naprawić tego gagatka i go uruchomić jak najszybciej. Pierwszym, ale to absolutnie pierwszym krokiem, który zawsze należy wykonać przed czymkolwiek innym, jest zrobienie i zapisanie backupu. Ja przekonałem się o tym na własnej skórze, całkiem boleśnie, kiedy pewnego razu z rozpędu, zaraz po zrobieniu szybkiej diagnostyki, radośnie wymazałem wszystko, łącznie z parametrami i historią błędów. No to mogę powiedzieć tylko tyle, że po pierwsze, klient nie do końca był zadowolony z mojego działania, a po drugie, dalsze działania z takim urządzeniem to było jak chodzenie po omacku na bosaka po labiryncie pełnym węży, żeby w ogóle dotrzeć do tego, co w tym robocie się zepsuło. Po zebraniu backupu i potwierdzeniu uszkodzenia rozpoczynaliśmy naprawę. Zabezpieczaliśmy nasze miejsce pracy i upewnialiśmy się, że nikt przez przypadek nie włączy nam zasilania na maszynie, jak akurat będziemy mieli łapy w robocie. I naprawy były przeróżne. Zajmowały odpowiednio dużo czasu. Czasami dochodziło do uszkodzenia silnika, którego wymiana nie zajmowała zbyt długo, a czasami do uszkodzenia dochodziło do uszkodzenia przekładni. I tutaj sprawa była różna, ponieważ przekładnie z założenia wymienia się długo, bo trzeba to zrobić dokładnie. A czas zależał też od tego, która oś była uszkodzona, bo inaczej wymienia się przekładnię w pierwszej osi, a inaczej wymienia się to przekładnię w osi piątej albo szóstej. Po drodze w takiej naprawie mogliśmy napotkać wiele, ale to wiele problemów. We wspomnianej już tutaj wcześniej firmie ze Środy Śląskiej wszystko, co tylko mogło, poszło nie tak. Jak zabieraliśmy się do naprawy, to obrobiłem śrubę w podstawie, przez co nie mogliśmy jej odkręcić. Po kolizji okazało się, że śruby w przekładni są uszkodzone i zerwane, a ich wykręcenie zajęło mnóstwo czasu i siły. Później wałek miał inną średnicę niż zakładana i nie mogliśmy wpasować na niego części przekładni. Później po montażu gubiłem podkładkę, która finalnie po trzydziestu minutach szukania oczywiście znalazła się w mojej brodzie. No i do tego dochodziły klasyki, jak na przykład problem z dostępem, mgła olejowa, ciasno i gorąco. Wszystko to jest częścią pracy serwisanta. Po dokonanej naprawie przychodził czas na moment nieco bardziej stresujący, czyli testy. Testy miały kilka etapów. Najpierw wszystko testowaliśmy w trybie manualnym. Sprawdzaliśmy to, czy robot został poprawnie złożony. Sprawdzaliśmy przeprowadzenie przewodów. W przypadku wymiany silników, czy przywróciliśmy poprawną pozycję. W przypadku przekładni, czy nie występują drgania albo bicie, które mogłyby wskazywać na to, że jednak coś poszło nie tak i musimy zrobić to jeszcze raz. Jeśli ten etap przebiegł zgodnie z naszymi oczekiwaniami, to następowała kolejna faza testów, czyli przywrócenie produkcji. Ta faza była Często nieco bardziej stresujące niż cała poprzednia część, łącznie z bossem na bramie, bo na tym etapie bardzo dużo zależało już nie od nas, a od inżynierów po stronie klienta. I to właśnie tutaj pokazywało się, jak dobrze znają maszyny i produkcję. I zaskoczeniem, i to niemałym, może być to, że w tym momencie warto mieć przy sobie doświadczonego operatora. Powiem Wam szczerze, że to są ludzie, którzy znają maszynę na wylot. Znają każde zgrzytnięcie, piernięcie, wycie, piszczenie, stukot i cokolwiek innego może się wydobyć z tej maszyny. I wiedzą jeszcze, gdzie trzeba kopnąć i gdzie trzeba uderzyć, żeby ta maszyna zadziałała. Doświadczony operator to najlepsze wsparcie inżyniera serwisu, szczerze Wam powiem. Przywrócenie produkcji często wiązało się też z dostrojeniem punktów pracy robota. I to również było zajęcie czasochłonne i wymagające współpracy oraz skupienia, ale ostatecznie wszystko zawsze się udawało. Później zostawało już tylko szybkie pakowanie, zostawianie miejsca pracy w dokładnie takim stanie, jakie zastaliśmy, oczywiście z naprawionym robotem, a później umęczeni i niejednokrotnie upoceni jak dzikie świnie, wracaliśmy do domu, no albo hotelu, w zależności od tego, jak daleko byliśmy. Wtedy zazwyczaj atmosfera w samochodzie była już nieco gęstawa, za sprawą oczywiście zapaszków, ale bardzo, ale to bardzo przyjazna, bo mieliśmy ogromną satysfakcję z dobrze wykonanej roboty i jeszcze lepiej wykonanej naprawy. Ale nie zawsze się tak zdarzało, ponieważ już tutaj wspomniana firma ze Środy Śląskiej dostarczyła nam wrażeń również po wykonanej naprawie, ponieważ dojeżdżając do autostrady, kiedy minęliśmy wjazd na tą autostradę, dostaliśmy telefon od inżyniera zajmującego się tym robotem, że jednak on nie jest w stanie uruchomić tej produkcji tak, jak on by chciał i czy moglibyśmy przyjechać do niego z powrotem. Zawinęliśmy na pierwszym, najbliższym zjeździe z autostrady, nadrobiliśmy tą drogę i jeszcze dwie godziny spracowaliśmy z tym inżynierem, żebyśmy w końcu ostatecznie mogli do tego domu pojechać. Wracając do satysfakcji z dobrze wykonanej roboty i jeszcze lepiej wykonanej naprawy, jak już z tej Środy Śląskiej wyjechaliśmy, to właśnie to jest to, czego mi dzisiaj tak naprawdę z serwisu brakuje. Brakuje mi bardzo, ale to bardzo uczucia spełnienia i takiej dzikiej satysfakcji z naprawienia czegoś i przywrócenia maszyny robota do życia. Ta satysfakcja, ta nagroda z działania na serwisie była natychmiastowa. Rano przyjeżdżałeś do rozwalonego robota, wieczorem zostawiałeś go działającego. W pracy biurowej, w product managemencie i teraz marketingu na sukces niestety albo stety, jak kto woli, musimy poczekać. A ta faza siania jest nieporównywalnie dłuższa od tej, którą się siało w serwisie. Tam bardzo szybko były żniwa, jeśli chodzi o satysfakcję.
Moi drodzy, właśnie tak bardzo często kończył się dzień pracy inżyniera. Oczywiście po drodze były jeszcze niewygodne hotele, ale też hotele te bardzo wygodne i, i hotele z basenami, także takie też się zdarzały, nie ma co tutaj ukrywać. Ale zazwyczaj kończyło się to tak, że późno w nocy wracaliśmy do swoich żon, umęczeni i uśmiechnięci, żeby jutro zacząć nowy dzień pełen zrobotyzowanych wrażeń. A czy ty zastanawiałeś się kiedyś nad byciem inżynierem serwisu? Jeśli tak, może dzisiaj udało mi się nieco przybliżyć twój przyszły, typowo nietypowy dzień pracy. Dzień, który jest pełen wyzwań, prawie nigdy nie jest monotonny i do tego dostarcza masy, ale to masy wrażeń i jeszcze więcej doświadczeń. Pomimo ciągle upływającego czasu, ja wspominam wiele, ale wiele tych wyjazdów, a jak spotykam się z moimi kolegami z serwisu, no to do teraz wspominamy serwisowe anegdoty, których jest mnóstwo i na pewno będę tutaj do nich wracał i będę opowiadał o tych anegdotkach. A dzisiaj, a dzisiaj chciałbym Ci podziękować, że byłeś tutaj ze mną, że dotrwałeś do końca. W tym momencie chciałbym Cię zachęcić do zostawienia łapki w górę, oceny, subskrypcji albo komentarza, w zależności od tego, na której platformie aktualnie słuchasz tego odcinka. No i co? Dzisiaj to jest tyle. Do usłyszenia w następnym tygodniu. Cześć!
Step into the world of power, loyalty, and luck.
I'm gonna make him an offer he can't refuse.
With family, cannolis, and spins mean everything.
Now, you want to get mixed up in the family business.
Introducing The Godfather at Chumba Casino dot com. Test your luck in the shadowy world of The Godfather slots.
Someday, I will call upon you to do a service for me.
Play The Godfather now at Chumba Casino dot com.
Welcome to the family.
No purchase necessary. V G W Group. Void where prohibited by law. twenty-one plus. Terms and conditions apply.